No i mamy lipiec. 1 lipca. Zobaczymy, jaka to runa będzie nam towarzyszyła w pierwszym dniu lipca. O! Znowu mamy GEBO. Cóż, jeszcze więcej miłości. Miłości na wszelkich poziomach, na wszelkich wymiarach. Miłość w świecie fizycznym, miłość w świecie mentalnym. Łapanie równowagi. Wiecie co tutaj? Takie mam wrażenie, że ta GEBO przychodzi, żebyśmy dostrzegli ten wielki dar, jakim miłość jest dla świata. Ale poprzez to, że dostrzegamy ten dar miłości, możemy też zwrócić uwagę, że my sami jesteśmy miłością. Jak powiedział mi ktoś ostatnio bardzo mądry i dziewczyna, z którą rozmawiałam, po prostu niesamowita, powiedziała: jesteś miłością, jesteś Bogiem w działaniu. Wiecie co? To jest bardzo mocne, bardzo silne i takie... To jest coś takiego, że jeśli w to wejdziemy całym sobą i poczujemy tą miłość, to możemy wszystko. Ja często Wam powtarzam, że jesteśmy iskierką najwyższego źródła, że jesteśmy iskierką boską, że mamy moc kreowania, tworzenia. Ale to, co tworzymy, twórzmy z miłością, a wtedy na pewno sami będziemy szczęśliwi. Pamiętajcie, że wszystko do nas wraca, cokolwiek wysyłamy. To jest pertro, to jest prawo przyczyny i skutku, tak? Każda akcja budzi reakcję i tak to jest. Więc twórzmy z miłością i niech ta miłość do nas wszystkich powraca, spotęgowana, cudowna, wspaniała i niech wypełnia nas samych i nasze życie. Wszystkiego dobrego. Pa!